Cześć kochani, witam Was na kanale Pedałowanie z Cukrzycą. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek, a mianowicie bardziej techniczny, bardziej z życia rowerowego. E, dzisiaj będziemy wymieniać wkład suportu. Wkład suportu to nic innego jak miejsce, gdzie są zamocowane pedały i gdzie jest zamocowany cały e, crankset, tak zwany. To jest wkład suportu, a to jest crankset. Może pierwsze pytanie, dlaczego w ogóle wymieniamy wkład suportu? W tym przypadku jest problem z niechcianymi trzaskami w pedałach, jakim są... O, jest pierwszy. O, słyszycie? To nic innego jak pod wpływem uciśnięć, skoków, jazdy intensywnej zaczyna się wyrabiać łączenie dwóch ze sobą pedałów z tym takim tłoczkiem, co jest w środku, i powstają takie właśnie dźwięki, które są strasznie uporczywe. Pierwsza czynność, którą będziemy musieli wykonać, to jest odkręcić tutaj e, klucz imbusowy. Będzie do tego potrzebny. Musimy odkręcić śrubę. Jest to klucz numer osiem. Czasami może trzymać, czasami może nie trzymać. O, w moim przypadku puścił od razu. A jednak trzyma jeszcze mocniej. Dochodzi do zluzowania lewej pedały i tłoczek, który jest nagwintowany, zarazem wypycha pedały. Nie powinniście mieć z tym żadnych problemów. Uszczelka, która wyleciała, jest też bardzo potrzebna i bardzo ważna. Kolejna czynność, jaką musimy wykonać, to jest spuszczenie sprzęgła na przerzutce, żeby było większe luzy tutaj i ściągnięcie łańcucha na najmniejszą zębatkę, żeby jak największy luz był w łańcuchu. Tak samo z tej strony. Zrzucamy całkowicie łańcuch z zębatki, żeby praktycznie była luźna tutaj e, cała korba. Następnie delikatnie, bardzo delikatnie opukujemy ten gwint Do momentu, aż wyjdzie cała zębatka po drugiej stronie. Teraz powinniśmy bez żadnego problemu swobodnie wyciągnąć korbę z drugiej strony. Tak właśnie jak mi to się udało. Tu widzicie, wszystko co miało wyjść, wyszło. Został tylko wkład suportu, który też za chwilę zdemontujemy. Dochodzimy do wkładu suportu, który został nam tutaj w tym miejscu. Do tego użyjemy klucza do ściągania wkładu suportu. Ja używam firmy Zeto. Także jedna ważna zasada, zanim zaczniemy. Pamiętajcie, że lewa strona odkręcamy w prawą. Z prawej strony odkręcamy w lewą. Żeby to nie było dla Was jakoś... <clears throat> O. Widzicie? To jest z prawej, z lewej strony i odkręcam w prawą stronę. Tak jest. To jest nasz wkład suportu. On nie jest zniszczony, on nie jest zły. Po prostu muszę go wymienić, dlatego że rozmiar, który tutaj jest w środku, nie pasuje do nowego cranksetu. Z drugiej strony, tak jak mówiłem, to już miałem popuszczone wcześniej, prawa strona odkręcamy w lewą stronę, czyli odwrotnie. I tutaj mamy całą tubę plastikową z uszczelkami. Pełny komplet. Dziura i brud. Dokładną uwagę zwróćcie na oznaczenia, które są na tubie w środku. Tu piszę lewa i prawa, left and right. Jeżeli tego, tego by nie było, też jest na nadruku left and right bottom bracket, to jest po angielsku. I zakładamy, czyli ta strona jest lewa, lewa, a ta jest prawa. Także kochani, przystępujemy do założenia wkładu suportu. Patrzymy na oznaczenia. Lewa, czyli lewa strona. Spróbuję pierw na sucho założyć, czy wszystko pasuje. Wchodzi jak, jak stąd. Także wykręcamy. Ja używam do przesmarowania firmy Ward smaru w sprayu. Spsikuję sobie cały gwint. Zakładam uszczelkę, która była w komplecie i wkręcamy. Na początku delikatnie dokręcamy, później podokręcamy. Wszystko oczywiście z czuciem, jak to się mówi. O. Mamy tu przynajmniej okazję w tym momencie wyczyścić ramę w trudno dostępnych miejscach. W tym momencie możemy sobie na to dać pięć minut czasu i po prostu to zrobić.
Dobra, przeszliśmy na drugą stronę. E, tutaj mamy z tubą wewnętrzną i drugi e, gwint wkładu suportu. Zalecam przesmarowanie tych uszczelek tutaj co są, ponieważ gdy będziemy wkładać, ona musi tam po prostu wejść w drugą stronę, żeby uszczelki po prostu się nie zagięły. Jest to lepsze. Nie wejdzie po prostu tyle, tyle brudu, syfu, który będzie się zbierał w czasie jazdy. Bierzemy nasz klucz i tak jak mówiłem, odwrotną stronę, tak jak z tamtej strony było w lewo, tutaj mamy w prawo. Teraz możemy praktycznie dokręcić. Wszystko oczywiście z czuciem. Z drugiej strony ta sama czynność. O, i mamy to. Wkład suportu jest założony. Także jeżeli pełnym sukcesem udało się założyć wkład suportu, kolejnym etapem jest przełożenie zębatek ze starego e, cranksetu. Mianowicie tutaj była założona firma F S A. E, wszystko musimy z tego przenieść dokładnie na ten element. Wszystkie zębatki, wszystkie nakręteczki, osłona i na końcu pedały. Także do roboty. Jest trochę kręcenia. Także mamy wyciągnięte już dwie zębatki, wszystkie śrubeczki zostały, zostały tutaj ułożone, przygotowane. Tutaj w tym nowym, z każdym nowym przychodzi cztery, przychodzą cztery e, śrubeczki, które są zapasowymi śrubkami do tego. Ze względu na to, iż tutaj mi wypadało często któryś z tych, tych, o jak to widać, o, i osłona często po prostu uderzała mi tam, strasznie mnie to irytowało, denerwowało podczas jazdy. E, po prostu wkleję to, posklejam, e, żeby mi to po prostu nie latało, bo to bardzo denerwuje podczas jazdy. Wyczyszczę przy okazji zębatki, odtłuszczę, nasmaruję, wyczyszczę cały brud, który jest dookoła tutaj. E, ta jest w miarę czysta, dwójeczka rzadko używana. Także co? Dalej kontynuujemy.
Przejdźmy teraz, kochani, do montowania, do zakładania po kolei zębatek. Jak widzicie, ja już sobie przygotowałem, odkręciłem sobie już śrubeczki, które tu położyłem przednio, lecz zostało mi tylko sklejenie tej osłony. Dlatego użyję sobie tutaj covera pod spód, żeby nie pobrudzić blatu. Bądźcie bardzo ostrożni, to są domowe warunki. Nie pobrudźmy swoich rzeczy w domu. Róbmy to ostrożnie z głową. Kochani, ja używam kleju Meter Fast. Jest to klej Meter Fast z aktywatorem, który po dziesięciu sekundach praktycznie jest już zaschnięty w stu procentach. Nie wymaga jakiegoś dodatkowego czekania czy, czy, czy jakichś dodatkowych prac, które byłyby związane z klejeniem tego. Jedna kropelka tu z tej strony, jedna kropelka tutaj z tej strony. Porozciągać to, druga strona to samo. Nie za dużo. Teraz wkładamy każdy element po kolei. Drugi. Ten drugi nie chce za bardzo wejść. Użyjemy sobie kombinerek do tego celu, żeby nie pobrudzić sobie rąk od kleju. Jak widzicie, wszystko, wszystko weszło, pasuje. Ciach, ciach. Teraz tutaj używamy aktywatora. Troszkę z jednej, troszkę z drugiej. Tutaj widzę, że mamy pewne pęknięcie tutaj też, także delikatna kropelka na to. Bardzo rekomenduję Wam ten klej, jest naprawdę w domowych warunkach, sprawdza się we wielu różnych przypadkach. Przy dzieciach, tak jak ja mam dwójkę dzieciaków, zawsze coś jest do sklejenia, nie ma, że nie. Także taką przygotowaną osłonę odłożymy sobie teraz na bok. No i przejdziemy do naszych zębatek. Więc tak, pierw zakładamy zębatkę drugą, tak, czyli dużą. Jak widzicie, pasuje tutaj idealnie. Odwrotnie, przepraszam. Pasuje idealnie. Do tego celu założymy nowe, które były w komplecie, śrubki i nakrętki.
Cztery nakręteczki wchodzą, pasują. Przekładamy osłonę. Łapiemy sobie jedną nakrętkę. Wymaga to troszeczkę manualnych umiejętności. O, jak widać, nie za każdym razem to wychodzi. O, złapałem. No i tak sobie po kolei łapiemy każdą jedną, każdy jeden element. Drugi jest chwycony. Trzeci. Trzeci złapał. I czwarty. Ostatni. Jak to się mówi, im więcej smaru, tym lepiej. Ja osobiście nie lubię brudnych elementów od smaru. Nie używam smarów grafitowych, nie używam żadnych smarów na smarowanie łańcucha. Używam tylko firmy Magofa, specjalne oleje, które smarują tylko i wyłącznie środek łańcucha na suchą i mokrą pogodę. O. Z czuciem, nie za mocno. Podokręcamy. Tak. I ostatnia. Super. Mamy pierwszą zębatkę założoną. Ja sobie tu odłożę klej, żeby mi nie przeszkadzał. Na bok. Przechodzimy do zębatki drugiej. Zębateczka druga. Proszę bardzo. Nakręteczka. I zamykamy z powrotem. Nakręteczki wykorzystuję teraz te stare, bo tylko w komplecie są cztery, które przychodzą. Zawsze z, pozo- z pozostałej części zostaje. Także nie ma sensu najmniejszego, żeby, żeby gdzieś dokupywać, bo to, to zawsze można wykorzystać stare po prostu. Nie wyrzucajcie tego, chówcie sobie. Im więcej części macie, tym jesteście bardziej samodzielni, wszystko możecie zrobić sami. Każdy z Was wie, że serwisy rowerowe kosztują naprawdę sporo. Dokręcamy szczuciem.
Druga strona po przekątnej. I ostatnia. I mamy wszystko. Tak przygotowaną zębatkę możemy już założyć, ale przedtem ja zalecam założenie pedałów. W tym celu musimy najpierw odkręcić ze starych. U niektórych może być to problem. O, u mnie puściło od razu. Nie ukrywam, że te pedały nadają się już do wymiany. Są to pedały nylonowe, jedne z tańszych. Eee, zakupiłem je dla syna kilka miesięcy temu. Eee, zobaczcie, jak już pozjeżdżał wszystkie piny. Praktycznie to są już ostatnie życie tych, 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 tych pedałów. Eee, także osobiście, jeżeli ktoś jeździ ciężko, w ciężkim terenie, nie polecam takich nylonowych pedałów. Jest to po prostu niewarte wydawania jakichkolwiek pieniędzy. Druga pedała. O, puściło. Tak jest. Te cranksety możecie sobie zostawić, możecie wyrzucić. Wszystko zależy od Was. E, czy chcecie po prostu trzymać, czy nie. Ja na pedałach mam oznaczenia lewa, prawa, także nie musiałem się skupić, która jest prawa, która jest lewa. E, C R right, C R left. E, takie jest oznaczenie. E, to jest strona prawa, czyli zębatka, gdzie jest, to jest strona prawa, czyli C R right. Widzicie, pasuje idealnie. Są dwie opcje do kręcenia, albo klucz imbusowy, albo klucz płaski po drugiej stronie. Nie będę się wymądrzał, jaki to jest rozmiar, bo nie pamiętam. I do kolejnej korby przykręcamy to. Tak przygotowane elementy są gotowe do założenia do, do roweru. Także ostatni, ostatni etap. Także przejdźmy zatem do naszego roweru. Eee, zostało nam tylko praktycznie zamontować, zamontować cały wkład suportu.
Od drugiej strony wkładamy zębatkę od strony prawej i później zakładamy tylko stronę lewej. Do każdego, do każdego, zaznaczam, e, tego typu cranksetu dołączona jest taka nakręteczka. Po co ta nakręteczka? Ponieważ na samym końcu wkręcamy coś takiego. To jest akurat niepasowne. Tu mam sześć milimetrów, to jest niestety cztery milimetry. E, mój syn zgubił po prostu takie coś. Ale pokażę Wam, jak możemy to zrobić inaczej. Dobrze, zaczynamy od tej strony. Użyjemy odrobinę smaru. Weźmiemy tylko sobie szmateczkę naszą, żeby nie nabrudzić. Odrobina smaru tylko na ten wkład. Powinien wejść bez żadnego problemu. O. Teraz tak. A, moja wina. Pomyłki się zdarzają. Nie ma ludzi nieomylnych. Teraz trzeba wyciągnąć to delikatnie z powrotem. Możecie delikatnie wypukać tą młoteczkę z drugiej strony. Przecież najważniejsza rzecz, która miała być założona, to jest łańcuch. Jest jedna z najważniejszych rzeczy, no tak czy nie? No. Łańcuch musi być przełożony za. Nie zapominajmy o tym. Kto zapomina, musi powtarzać sytuację i czynności. Klik, weszło. Z tej strony pozostaje nam tylko założenie łańcucha. Gdzieś to nam się skleszczył, o, zblokował. Już jest założone. Teraz przechodzimy na tą stronę. Tu nam co zostało, to tylko założenie pedały.
Patrzymy tylko, czy pedały są równe, czy tamta strona jest dopchnięta. Ta też jest dopchnięta. I teraz zostało nam właśnie to, o czym wspominałem na samym początku, kiedy będziemy zakładać. Zobaczcie, tu jest taka nakręteczka mała. Ta nakręteczka wchodzi tutaj do środka i teoretycznie trzeba ją dokręcić kluczem tego typu. Lecz jak wspomniałem, że mój syn zgubił takie coś, kręcimy ją palcami. Musimy mieć całkowicie poluźnione te dwie śrubki, co tu są po boku. Bierzemy kombinereczki, wkładając, rozszerzamy i dokręcamy tylko tyle, ile pozwala nam nasza siła. W moim przypadku to jest tyle. Teraz w momencie, kiedy dokręcimy te dwie śruby, dokręcimy, ściśniemy i ona już nie ma prawa wypaść. Jedna odrobinę, druga odrobinę i dokręcamy. Raz i raz. Jeszcze jeden obrót i drugi obrót. Dokręcenie tych śrubek jest bardzo istotne, żeby podczas uderzenia pedału w kamień, w korzeń, czy jakąkolwiek inną przeszkodę nie poluźniło nam pedały na tyle, żeby przeszkadzało nam to w czasie jazdy. Jest to bardzo istotny element. Jak widzicie, kochani, wszystko pracuje tak, jak powinno. Pokażę Wam, że trzasków w tym momencie już nie ma. Żadnych. Także, kochani, jak widzicie, w naszym domowym warsztacie można zrobić takie podstawowe właśnie e, czynności jak wymiana wkładu suportu, cranksetu, e, również inne takie domowe rzeczy, które można samemu zrobić. Jeżeli jesteście zainteresowani naszym kanałem, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie nasze filmy. E, na pewno będzie się wiele działo, nie tylko tematy cukrzycowe będą ruszane, nie tylko tematy rowerowe, jak i również temat techniczny, jak widzicie w dzisiejszym odcinku. Wszystko, co Wam pokazałem, jest to nauka e, na własnym doświadczeniu po prostu, na moich błędach. E, także jeżeli macie jakiekolwiek komentarze, problemy, e, czy jeżeli jestem w, w stanie Wam pomóc w czymś, coś doradzić, piszcie śmiało w komentarzach, na pewno odezwę się i na pewno odpowiem. E, co, na ten moment to na tyle. Zostańcie z nami, oglądajcie nasz kolejny odcinek. Już wkrótce będzie pedałowanie z cukrzycą. Trzymajcie się, cześć.